Hej, witam was po raz kolejny na moim kanale Cat Goes Fishing. Wyszedł update. Sam jestem tym zdziwiony, że wyszedł update, ponieważ poprzedni był równy rok temu. Mamy dzisiaj dwudziestego ósmego lipca, jak to nagrywam, i dokładnie dwudziestego ósmego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego był poprzedni update w Cat Goes Fishing, jakiś mały, a ten jest dosyć duży, ma nawet swoją nazwę. Jest to Ancient Ancestors, czyli przetłumaczone na starożytni przodkowie. Jakieś nowe ryby są, bugfixy, w ogóle pełno takich rzeczy. No ciekawe dosyć. Update jest bardzo duży, normalnie waży tam sto dziewiętnaście megabajtów, ogromny update, większy niż cała gra. No, no tylko w sumie bez jednej jedynki. <laughs> No nie jest to aż tak duży update. dziewiętnaście megabajtów tak naprawdę waży. Ale no nieważne, no coś tam się pozmieniało, tak, zobaczymy. Tylko nie wiem, czemu mi tak laguje teraz gierka, więc poczekajcie chwilę. Okej, powyłączałem wszystko, co mi jest niepotrzebne. No i jak nie będzie lepiej, no to, to co ja poradzę, no <laughs> niestety, no wyszedł update i tak to wygląda. W każdym razie jesteśmy w naszej gierce Cat Goes Fishing. Łowimy rybeczki, oczywiście muszę to powiedzieć na początku, jak zawsze. No i cóż, dobra, z tym już sobie wypłynę. Zobaczymy, co tam jest dalej. Odblokowaliśmy łódkę w, os- w ostatnim odcinku. I tyle. No coś mi się przypomniało, ale dobrze, o tym później. <laughs> Nieważne. Dzisiaj wyszła też Utopia. Nie wszyscy interesują się rapem jakimś amerykańskim czy coś, ale no mój znajomy na przykład czekał na ten album bardzo, parę lat. No mi też się nawet podoba. Travisa Scotta jak coś. Travis Scott, taki artysta, no wydał swój album i jest fajnie. O, osiem tysięcy rybka. Dobra. Nie spodziewam się, że będzie tak droga, ale okej. To ją sobie sprzedamy. Nie mam dalej tego nie osiągnięcia, tylko ulepszenia flick. Coś tam słyszałem, czytałem w internecie, że żeby je odblokować, musimy zejść na sam dół. No nie wiem, w ilu procentach jest to prawda, ale można sprawdzić, I guess. Tylko wezmę sobie jakąś y, większą rybkę troszeczkę. Minimalnie, na przykład mocznika, y, no żeby nie łapały nam się małe rybki. No. I wtedy sobie zarzucimy. Mamy chyba na naszej wędce, no tak, y, Diving Lure. Czy to ulepszenie sprawia, że nasza przynęta się zatapia w wodzie?
Tylko muszę znaleźć spokojniejsze miejsce, na przykład tutaj coś. Nie, no nie chcę się... Czekaj, dlaczego to nie działa? Bo ja nie do końca pamiętam. Nie, to jest co innego. To ulepszenie by się bardzo nam przydało, a nie wiem, jak je odblokować, <laughs> nie mam pojęcia. Zastanowię się nad tym później, a póki co sobie coś tu połowimy. No i co tam jeszcze jest? <laughs> Lipiec się już kończy, w ogóle bardzo szybko to minęło. Dopiero co się zaczął. Lipiec, w ogóle dopiero co się zaczął ten rok, a już mamy koniec lipca, zaraz koniec sierpnia, grudnia i tak dalej, nie? I kolejny rok będzie dokładnie to samo. Co ja poradzę? Dobra, chodź tu weź, ty mi nie uciekaj, ty mi nie uciekaj. W poprzednim odcinku mi już uciekła taka rybka na koniec mapy i to nie było fajne. E, więc chodź. Mamy też jakieś questy. Jeden jest na Luminę. I Lumina to wiem, co to jest. E, to jest taka rybka, nie mam jej odblokowanej, ale ona pływa na samym dole. Jest taka cała niebieska, świecąca i podpłynę sobie tam wcześniej i ją złapiemy, żeby mieć questa. Mamy czapkę, co daje nam dodatkowe questy, więc coś tam musimy porobić. Questy dają nam różne rzeczy, na przykład radar <laughs> musimy odblokować. Więc fajnie, nie chcę Serafa złapać, ani nic innego. Siblifina też mam do złapania, ale się oczywiście nie wciągnął. Co za pech. No i co poradzę? Okej. Zarzucę ciebie po coś sensownego, nie po ciebie. Po coś sensownego. <laughs> Na przykład nie ciebie, znów się spotykamy. Okej. Na przykład po Luminę. Albo ciebie. No nie chciałem cię, szczerze. Nie będę kłamał. Ale dobrze. Muszę sprawdzić jedną rzecz w internecie, bo to mi nie da spokoju, nic z tym nie zrobię. <laughs> Okej. Okay. Zobaczyłem w internecie, że to ulepszenie, na którym mi zależy, generalnie pojawia się na levelu dwudziestym piątym, więc okej. No moje marzenia legły w gruzach. No i cóż, co już ja poradzę. Łowimy sobie dalej tutaj, gdzie możemy. No, ciebie bym chciał na przykład, chodź. I zarzucimy sobie tą rybę dalej. Dalej ławiemy, łowimy, łowimy jakieś nowe rybki, sprawdzamy, co tam jest. No i wiecie, jak to wygląda. Fajna to jest zabawa.
No, o, a, no bo one mi się nie złapią. No. To jest super, że te małe rybki nam się nie łapią na taką przynętę. No dobra. Mm, czy te mamy? Chyba nie, więc może byś się pozwoliła złapać jedna. Chodź tu. Dobrze, dawaj. Kurczę, gdyby tak zleciała na dół, no to byśmy mieli problem. <laughs> No. Mielibyśmy problem. Leofish. No nie wiem, czy sprzedać ją. Za sześć tysięcy. Dużo. Ale sprzedam. <laughs> Dużo, ale sprzedam. Może być. Nie jest tak źle. Chodźcie rybki. Chodźcie, najbardziej podstawowe rybki na świecie. Chodź. Super. I zarzucam ciebie. Myślałem nad taką taktyką, żeby złapać małą rybkę i żeby to ona nas pociągła w dół. Do tego kupić hak, ale hak jest chyba za drogi, żeby nam się to opłacało. Dobrze, ale zamiast haka mogę kupić rakietę i wy... Ja nie mogę. <laughs> Jasne, no mega potrzebna rakieta, naprawdę. Nie wytrzymam, jeszcze tu niczego nie ma. Patrzę na minimapę, nic tu nie ma. Chodź ty, chodź. Nie wiem, czym jesteś, chodź, po prostu chodź, tyle. Tankfin, wow, mamy questa, wspaniale. Mamy do złapania jeszcze tą jedną rybkę tam, która lata przy czerwonej. I jedną tam na dole. Ale z tą na dole może być taki problem, że nie mamy ulepszenia do zanurzania wędki. Dokładniej przynęty. Więc tego nie zrobimy chyba teraz, ale mogę wziąć sobie nowego questa. Red Skitter, zrobimy to. To jest yy, bardzo proste. No, yy, sprzedaj, sprzedaj. Sprzedaj i robimy to. Yy, mamy ciebie, panie Red Skitter. Bo wiem, jaka to jest rybka. Mamy ją pod nosem praktycznie, jeśli do boi sobie podjedziemy. Chodź tu. Aha, patrzę na minimapę, nic tu nie ma. <laughs> W ogóle yy, widzicie ten znak tutaj w tle? Ale za moją łódką jest, za kotkiem. O tu. No to jak robię miniaturkę do poprzedniego odcinka, <laughs> no to myślałem, żeby tutaj wstawić yy, napis hashtag sześć. No tu szósty odcinek, wiecie. <laughs> sześć chciałem tu wstawić, ale uznałem, że to wygląda bardzo głupio. Yy, no to było w tych kolorach tutaj jaśniejszych, to wszystko było w tym samym odcieniu, ten napis, ale i tak nie pasowało. Więc zostawiłem tak, jak jest.
Skiter, halo, halo, tam pływa. Ale z nim to nie będzie tak kolorowo, widzę jednak. W sensie on może sobie to podpłynąć wyżej, ale jak zawsze mnie nie słucha. Dobrze, chodź tu. Patrzcie, to jest jedna rybka na te wszystkie, no. Jest pełno rybek i dokładnie tą konkretną jedną musimy złapać. No co za pech. Ajajaj. No dobra. No tam wyżej pływają. No i mała mi się złapała. I to nie ta, co miała. Skiter. Jest, mamy, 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 mamy. <laughs> Jest. Udało się. Ja pierdolę. No. No to tak jakbyście pytali. Ale mamy jeszcze... Uch, ty! Co jest? To jest w update'cie dodali, że jak rybę wyrzuciłem, która została y, ugryziona, to ona zostaje tutaj w wodzie. <laughs> O nie, nie mogę jej złapać ponownie, najgorzej. Przykre to jest. Takie coś dodali w tym update'cie właśnie. No, widzicie to? Przykre. Się fajnie, że znaleźliśmy jakąś zmianę, ale e, smutno. Możecie zostawić w komentarzu znicz dla tej rybki, bo czemu nie, tak. E, niestety pogrzebu jej nawet nie mogę zrobić, nie wyłowię jej z tej wody, więc tu pozostanie. Ale tak naprawdę umarła w domu. <laughs> Można powiedzieć. Powinna się cieszyć, co nie? Kto by nie chciał umrzeć w domu? No, no cóż. Eee, no nie chciałem ciebie. Tam jest jeszcze jeden skiter, tam widzę na mapie. Bo nie wiem, czy patrzycie na tą mapę w... Zaraz to sprawdzę. Nie wiem, czy patrzycie na mapę w lewym górnym rogu. No ku... naprawdę się teraz pojawiłeś. Bo ta mapa jest bardzo mała generalnie, ale ja się patrzę cały czas i tam widzę trochę tych rybek więcej. O, o, o. Skiter. Podpłyń tu. No nie, dalej tam leży. Znaczy pływa, unosi się na wodzie. Skiter. Skit. Było blisko. A, uciekli mi. Skiter. Aj. Nie ta.
Ale on się zamieni na przynętę, okej. Powoli do celu. Tak się mówi, oczywiście nie po trupach, ale powoli, po, po rybkach, po rybkach do celu. Tak bym nazwał ten odcinek, gdyby to nie był nowy update. Oczy, oczywiście odcinek musi się nazywać nowy update. Rzadko się zdarza, że gra jest update'owana. <laughs> Mówiłem, ostatni update był rok temu, więc tak muszę nazwać odcinek. No i co? Co poradzisz? Jeśli przyszliście tu z tego powodu, nie czujcie się oszukani, bo nie jesteście. Update wyszedł, naprawdę. <laughs> Kocham to. O no. Skiter. Skiter, nie uciekaj mi, dobra. O, jest. Ostatnia, ostatnia szansa. I akurat tu pływa to gówno, nie? Ta większa. Dobrze, chyba to mamy. Mamy to. Jest. A, dwanaście tysięcy jeszcze kosztuje. Dobra, mam questa tak czy siak, więc zarzucę cię do tyłu. Aha, nowego bym musiał wziąć. No to widzimy się za chwilę. <laughs> Bagu. Co to jest bagu? Nie mam pojęcia. Zobaczmy, czy jest odblokowana tutaj bagu, bagu, bagu. To jest mała może? Bagu. Bagu. Nie ma bagu. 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 Aha, to jest ta zielona. Um, można spróbować, ale jeszcze mogła się nam rybka Seablifin tutaj pojawić. Więc sprawdźmy to. Chodź ty. I... Ale tak to nie robimy. Dobrze, chodź. I zobaczymy, czy się nie pojawił Seablifin. No nie, no co ty <laughs> robisz? Pojawił się, okej. No tylko to będzie e, ciężkie, żeby go złapać, bo on cały czas pływa wokół tej czerwonej, wiecie? No i zobaczymy, czy się uda. Okej, Seraph. No dla pieniędzy mógłbym go złapać, ale nie chcę. Nie potrzebuję teraz. Te małe rybki tam daleko, daleko kosztują tyle samo co Seraph. <laughs> Więc nie opłaca się nam go łapać. Not anymore. Czyli już nie. Chodź ty. W ogóle to te nowe rybki są, one tu przypłynęły za mną. <laughs> Bardzo fajnie to jest zrobione, bo te rybki faktycznie przypływają, nie? To nie jest tak, że są w danym miejscu i tam cały czas siedzą. Tylko płyną za mną. Fajne, fajne. Dobra, no potrzebuję jakiejś średniej ryby teraz, naprawdę. No nie ciebie, ty nie jesteś średnią rybą. Chodź. No, wiesz co, wiesz co, wiesz co. Mówię teraz do siebie w montażu. Powodzenia. <laughs> Siblifin, nie wy. Was jest za dużo. Okej, dobra, no to ten quest będzie trochę trudniejszy niż myślałem. Ale nieważne. Sprawdźmy, jakie mamy ulepszenia dla wędki. A w ogóle to mogę kupić nową. Kupmy, <laughs> kupmy nową wędkę, okej. Czemu nie? E, tylko jakie ulepszenia bym chciał? Nie wiem. Na pewno to. E, na pewno to. Tego nie chcemy, to jest niepotrzebne. Możemy bomby wysadzać poprzez kliknięcie prawego przycisku myszy. To w sensie wysadzać wcześniej. To jest fajne. Zastanowię się nad tym. Na pewno chcemy, żeby nasza wędka była silniejsza. Dobra, to chcę. Rice? Sprawdźmy, jak to działa. No i do tego... A, kupmy tego detonatora, dobra, <laughs> nieważne, może być. Chło, jaka ta wędka jest szybka, widzicie to? Jak daleko zarzuciłem. Dobrze, jeszcze jedną rzecz zrobię. A mianowicie zarzucę na coś większego. Zobaczymy, co się złapie. Zobaczę, a po prostu, ja nie wiem. Na początku cokolwiek. Mustard fisha chcę złapać. Mocznika. Yy, tyle. Tyle mi potrzeba. Kupię bombę, bo mnie wkurzają te małe rybki tutaj. Okej, to, że mam lepszą wędkę, wcale nie oznacza, że jest lepiej, bo to, jak daleko nas zarzuca, może być problemem czasami. No widzicie? No, na przykład teraz mi się opłaca zmienić na tą moją poprzednią, żebym sobie o tutaj zarzucił. No nie, no nie wierzę. Okej. Mamy ciebie. Nareszcie, że tak powiem. <laughs> I zarzucę sobie gdzieś tu. Siblifin. Siblifin.
Była szansa. Siblifin, Siblifin, chodź tu. Nie wygłupiaj się, chodź tu. Siblifin. No, jest dwóch ich. Jeden tu pływa. Nie wygłupiaj się, chodź. To nie czas na żarty. Chodź, jest, dzięki, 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 dziękuję ci. I dziękuję. I teraz wypłyń, wypłyń, ja pierdzielę. Nie, no mówiłem ci, miałeś jedno zadanie, ale niestety mnie nie posłuchałeś. Skończyłeś marnie. I ja cię za to sprzedam. Sprzedam cię do jakiegoś sklepu z rybami i sobie ciebie zjedzą. Nie wiem, czy jest taka ryba jak... A to nie jest Siblifin, tylko Sib Sibilfin, no chyba. No nieważne, dla mnie zawsze będziesz Siblifinem. Mam nadzieję, że będziesz dobrze smakował jakiejś rodzinie, która ciebie zje. Do zobaczenia, widzimy się w kolejnych odcinkach, co ja gadam, złapię sobie Cuttlefisha na zakończenie i widzimy się w kolejnych odcinkach z Cat Goes Fishing i z innych serii. Zapraszam do subskrybowania, playlistę macie w karcie i w ogóle takie rzeczy. Do zobaczenia, na razie, papa i cześć.